Oj, jakby była Klaudia, to by była motywacja.
No kurwa, podać miałeś! Barania łąko, kurwa. Chuj mnie sąsiedzi obchodzą, mam ich w kutasie. Najbardziej tego kurwa dziada społeczniaka pierdolonego. Ten to mi koło kutasa lata, niech nie śpi.
O jebany.
No kurwa, co ty robisz? Ty kurwa błaźnie zajebany! Jak można kurwa tak zjebać? To jest kurwa jebany debil, no!
Jebany betoniarz.
Kolejny kurwa! Świder pierdolony. Ja mam wyłączonego, bo mnie wkurwia. Nie gadaj kurwa do mnie teraz! Zikcio, bo pierdolisz mi! Chłopie! Muszę być ciszę.
Oj, jakby była Klaudia, to by była motywacja.